Rozpoczęliśmy urodziny miasta Katowice już właściwie dożynkami katowickimi, które odbyły się w ubiegłą niedzielę. I przez cały tydzień szereg różnych wydarzeń już mamy za sobą, tych kulturalnych, łącznie z upamiętnieniem ważnych osób dla naszego miasta w Galerii Artystycznej. Przypomnę, że to Erwin Sówka z niedalekich Szopienic, a właściwie Nikiszowca i oczywiście Lucjan Czerny, multiartysta można powiedzieć. Mieliśmy również uroczystą sesję Rady Miasta. Dzisiaj to jest taki dzień kulminacji wszystkich wydarzeń, ponieważ mamy koncerty na strefie kultury. One się rozpoczęły już w piątek, gdzie między innymi gościł Hubert, który przyciągnął ponad 10 tysięcy słuchaczy. Następne wydarzenie to dzisiejszy wehikuł czasu, a więc bicie niejakiego rekordu, który będziemy chcieli co roku po prostu przebijać w ilości uczestników, a więc zagranie wspólne riffu gitarowego słynnego zespołu Dżem, piosenki Wehikuł Czasu. Przede wszystkim jest to podkreślenie tych 160 lat miasta Katowice, które są stosunkowo młodym miastem, ale bardzo dynamicznie rozwijającym się. Wszystko zaczęło się w 1865 roku, a nawet nieco wcześniej, kiedy Winkler zakupił wieś Katowice i postanowił z niej uczynić miasto, starając się o przeprowadzenie kolei żelaznej przez Katowice i w 1846 roku, 3 października, ta kolej ruszyła. I to był element, który wpłynął na dynamiczny rozwój Katowic, bo przed koleją mieliśmy zaledwie 200 kilkadziesiąt mieszkańców, a po wprowadzeniu już kolei żelaznej ta ilość wzrosła do prawie 4000 mieszkańców. I rozwijaliśmy się przez te 160 lat bardzo dynamicznie, bardzo dobrze, w różnych okresach czasu, w różnych sytuacjach geopolitycznych, ale zawsze Katowice były tym miastem na pierwszym miejscu tutaj w naszym województwie śląskim, ale coraz bardziej zaczęły się liczyć również w ujęciu krajowym i zagranicznym.
W zeszłych latach byliśmy, ale w ogóle w Strefie Kultury to jest pierwszy raz i no tegoroczny line-up jest super w ogóle. Męskie Granie nawet nie mogłoby takiego line-upu wymyślić, więc naprawdę propsy.
Tak, jest bardzo fajnie. Ja też byłem wcześniej, jest super. Na razie Daria ze Śląska, ale ja czekam na Kaśkę Sochacką.
Ja jeszcze byłem wczoraj i dla mnie Zalewski i Koma naprawdę on top.
Uwielbiamy Katowice. Mega.
Nie, jest super. W Katowicach jest dużo do roboty w porównaniu do okolicznych. Ja jestem z Zabrza, także na pewno mogę się wypowiedzieć, że jest dużo więcej. Zdecydowanie.
Myślę, że jest super dużo stoisk i koncert mega, właśnie idziemy i myślę, że się będę super bawić. W ogóle z Mysłowic przyjechałam na Myslovitz i bardzo lubię przychodzić, bo Katowice zawsze organizują super imprezy. I tak, jestem już chyba trzeci raz z kolei.
Przyjechałem tutaj z Tarnowa, na co dzień mieszkam w Krakowie, ale koleżanka tutaj z okolic zaprosiła mnie na dni Katowic po prostu, żebyśmy sobie posłuchali Myslovitz. No pogoda troszkę nie dopisuje, ale bawię się cudownie dzisiaj.
Kochamy Katowice!